Dzisiaj mamy super case o tym, dlaczego dzierżawa zbiornika nie opłaca się. Kilka tygodni temu zgłosił się do nas klient, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wydzierżawił sobie zbiornik i miał wtedy gwarancję ceny złoty pięćdziesiąt siedem za litr. Dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku cena, którą dostał, to cztery zero sześć za litr. Podjął decyzję, że poszuka sobie gazu na wolnym rynku, no i znalazł nas w cenie złoty dziewięćdziesiąt pięć za litr, co oznacza, że każdy litr był o dwa jedenaście tańszy. dwa jedenaście, nie złotówka, tak jak mówię w większości swoich materiałów, a dwa złote i jedenaście groszy. Różnica w cenie gazu wynosiła dwa złote i jedenaście groszy, więc kupując dwa tysiące osiemset litrów zapłacił o pięć tysięcy dziewięćset osiem złotych mniej. No i dzisiaj e, klient nasz, czy nie nasz, e, dostał informację, że obecny dostawca czy właściciel zbiornika nałożył na niego karę w wysokości trzech tysięcy złotych za to, że kupił gaz od innego dostawcy. A to znowu oznacza, że mimo zapłaconej kary zaoszczędził dwa tysiące dziewięćset osiem złotych na jednym tankowaniu, na rocznym ogrzewaniu tak naprawdę. Także odpowiedź na to, czy dzierżawa się opłaca, zostawiam Wam. Dajcie znać, co powinien zrobić klient, dajcie znać, czy Wy dzierżawicie zbiornik, a jeżeli e, myśleliście o tym, no to już teraz wiecie, że to się nie opłaca. Jeżeli szukacie wykonawcy instalacji na własność, to jesteśmy do Waszej dyspozycji. Cześć!